Raz was zostawię tutaj. Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale Pamiętnik Polki Nowojorki i mamy dzisiaj 31 grudnia, ostatni dzień w roku i już jutro nowy rok 2025 i co za tym idzie? Postanowienia noworoczne. I moim celem na rok 2025 jest nagrywanie tygodniowych vlogów, czyli tak przez tydzień nagrywam jakieś momenty z tygodnia i później wszystko sklejam w całość i mamy tygodniowy vlog. I aktualnie znajduję się w Norwegii u mojej siostry, szwagra i siostrzenicy i spędzamy dzisiaj Sylwestra. Trochę tu ponagrywam i ponagrywam również w kolejne dni, co będę robić tutaj w Norwegii. Trochę pozwiedzamy, pojedziemy może do Oslo. Ok, rozpocznijmy tygodniowy vlog numero uno, number one, numer 1, odcinek pierwszy. Zapraszam.
To jest monoporcja z musem czekoladowym, żelką wiśniową i brownie. Wszystko sama robię. Później zapraszam, follow me, Angelika, hejka.
Taką mamy pogodę dzisiaj w Norwegii. Jest godzina 19 i ma tak jeszcze popadać całą noc, więc prawdopodobnie nas tutaj zasypie. Siemanko wszystkim w kolejnym dniu. Dzisiaj jestem na zakupach, ponieważ kocham wydawać pieniądze. <laughs> Ale też tutaj w Norwegii mają bardzo fajne sklepy, których nie ma w Stanach, w Nowym Jorku, więc chciałam sobie po nich trochę pochodzić i zobaczyć, co mają ciekawego. Widzowie, co sądzimy? Nie podoba mi się w ogóle. Niestety u mnie w Nowym Jorku zamknęli Tigera, więc teraz jestem w siódmym niebie, jak patrzę na te wszystkie fajne rzeczy. To biorę. Tygodniowy plan jedzenia.
And the Oscar goes to
Pamiętnik Polki Nowojorki. Ten jest fajny. Daily Planner. Wpisujemy datę i co musimy dzisiaj zrobić. Jaką mamy pogodę, nastrój, ile wody wypiliśmy. Lunch, dinner. Ile to kosztuje? 4,5 dolara. Tylko wezmę takie najmniej tykane.
Stanley Cup tylko za 200 koron. Kubeczki fajne na walentynki. All yours. Jestem teraz w ulubionym sklepie mojej siostry. Zobaczmy, co tutaj mają takiego fajnego. O, mój ulubiony dział słodkości. Ładnie tutaj mają popakowane te rzeczy, widzę. Czekolada.
Raz kupiłam, ale nie było dobre.
Teraz wchodzimy do mojego ulubionego sklepu, czyli Normal. Takich pianek Haribo to ja jeszcze nie widziałam. Ciekawe jak smakują. Te lubię. Świecące się.
Brokacik na rękę. Takie coś?
Na imprezę. O to chcę kupić. Pomadka Reese's. Batonik Snickers o smaku marakui. Limited edition. Ciekawe. Zobaczcie, co znalazłam. Ciasteczka ze Squid Game. Dalgona Biscuits. A co jest w tym najlepsze? Że zostały wyprodukowane w Polsce.
No chyba nasi jadą.
Oslo. Siemanko kolejnego dnia. Dzisiaj przyjechaliśmy do Oslo i idziemy na małe zwiedzanko. Byłam już w Oslo raz w te lato, ale jeszcze nie byłam w zimę, więc sobie troszkę pospacerujemy. Oslo jest tak z reguły bardzo małe. Wszystko można zobaczyć tak najważniejsze. <laughs> Nagrywam tutaj, proszę mi nie przeszkadzać. Takie najważniejsze atrakcje. Raz was zostawię tutaj. Ojejku, prawie się przewróciłam. O, czerwone światło. Czekamy. Nie przechodzimy. Mewa. Mewa atakuje ludzi. O, jak fajnie zrobili na tym placu lodowisko. Sobie można pojeździć na łyżwach. A tu mewka sobie siedzi. Nie jest jej zimno?
Przeszłam na czerwonym świetle. Inni szli, to ja też poszłam, więc za tłumem, za tłumem poszłam. A nie wiem, jak to w Norwegii działa. Czy można przechodzić na czerwonym, czy nie można przechodzić na czerwonym. Ale jak inni idą, to ja też idę. Jolo! A teraz idziemy do sklepu z pamiątkami. Cukierki z napisem I love Oslo. Ten breloczek uroczy. Z owieczką. Jesteśmy w Oslo, a są naklejki z Bergen i z Tromsø. Patrzcie na tą ogromną czekoladę od Frei. Tutaj mamy takie malutkie jabłki. M&M's Toffee. Uuu. Cukiereczki na wagę, marcepan, jabłek karmelowe. Jestem teraz na Aker Brygge. Wyszłam akurat z galerii, żeby trochę się ocieplić, bo jest zimno. Już rąk nie czułam, ale już jest lepiej i teraz sobie tutaj ponagrywam. Fajnie to Oslo wygląda. Już trochę jest ciemno. Zachód słońca był. Ładne niebo, ale kamera tego niestety nie uwieczni prawdopodobnie, chociaż spróbuję. Podeszłam bliżej i nagrałam ten piękny zachód słońca, a teraz idę do świecącego się drzewka. Patrzcie, Squid Game. Nawet maski nie ma.
Witam z powrotem, właśnie wróciłam i teraz nagrywam dla Was haul zakupowy. Co ciekawego kupiłam w Norwegii. Ja tak mówiłam, że w Norwegii mają takie fajne sklepy, których ja nie mam w Nowym Jorku, że tak się obkupię, że mi nie zmieści się nic w walizce, że ja będę musiała to w jakiś karton spakować i wysłać na poczcie do Ameryki. A tak naprawdę nie kupiłam zbyt wiele. Z ubrań kupiłam tylko dwie pary spodni, moje ulubione. I to tyle. Siostra kupiła taki sweterek dla mamy na święta. A przepraszam, to był Święty Mikołaj. Święty Mikołaj się pomylił i na zły adres podesłał ten sweterek. I będę musiała go ze sobą wziąć <laughs> i zabrać do Ameryki. Byłam w moim ulubionym sklepie w Normalu. Nawet torebkę biorę ze sobą do Ameryki, bo miałam już taką jedną, ale się sprała, więc potrzebuję nowej. I jeszcze to jest w takiej, wiecie, zimowej edycji, więc bardzo fajna. Uwielbiam ją. Ona jest taka fajna na zakupy i ma taki fajny kolorek, więc bardzo fajna. I w Normalu kupiłam bardzo fajne rzeczy do włosów. Poleciła mi je moja siostra, ponieważ sama je ma, więc wypróbowałam je na własnych włosach i były świetne. Moje włosy były takie fajne, gładziutkie, mięciutkie, więc musiałam sobie kupić te produkty. I są to rzeczy od firmy Aussie. Mam tutaj szampon, odżywkę i maskę na włosy. I jeśli macie włosy suche, zniszczone, grube, kręcone, to te produkty będą idealne dla Was. I jeszcze w Normalu kupiłam sobie pomadkę Reese's. I już jej używałam, nie zrobiłam testu na żywo niestety, ale pachnie jak Reese's. Zdecydowanie pachnie jak Reese's, ale czy smakuje? No nie. I jeszcze we włoskim sklepie kupiłam krem pistacjowy, taki o, bo kocham pistacje. I w tym sklepie włoskim chciałam trochę tam nagrać akurat tą półeczkę z kremami pistacjowymi i była obok mnie pani, co tam pracowała. Była odwrócona plecami, to ja tam wyjęłam tą kamerę i zaczęłam do siebie mówić. <laughs> I ona tak się dosłownie odwróciła o 180 stopni i się na mnie patrzyła. I to nie było takie, wiecie, spojrzała się i wróciła do roboty. Tylko tak się patrzyła przez jakieś 10-15 chyba sekund. Dla mnie to była cała wieczność. I ja tak zastygła w miejscu z tą moją kamerą, że po prostu schowałam ją i poszłam sobie dalej, co nie? Mimo że nie mam już takiego problemu nagrywać w miejscach publicznych, bo wiem, że ludzie się patrzą, ale to sekunda i każdy idzie w swoje strony. Ale takie stanie i się patrzenie, to <laughs> no to trochę niezręcznie wam powiem. Więc no... Nie nagrałam tam w tym włoskim sklepie za dużo. <laughs> Byłam w sklepie Flying Tiger i kupiłam dwa planerki. Jeden na posiłki. Tutaj możemy zrobić listę zakupów, a tutaj co będziemy jeść w poniedziałek, wtorek, środę. A tu jeszcze mamy miejsce na notatki i przepisy. I jeszcze kupiłam taki zwyczajny planer na rok 2025. I tutaj mamy miesiąc i dzień tygodnia. I tyle miejsca, żeby sobie pisać cokolwiek chcemy. Pokażę Wam jeszcze, jakie pamiątki kupiłam w Oslo. I taki o magnesik. Kulkę śnieżną dla mamy z misiem polarnym z Norwegii i taki kubeczek do espresso. Cheers!
I na koniec najważniejsza rzecz z Norwegii, czyli słodycze oczywiście. Najważniejsze są słodycze z Norwegii. Mam tego całe mnóstwo, nie no, żartuję. Mam trochę tego i już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Taką czekoladę mleczną z orzechami laskowymi, z bakaliami, batonik Kwik, taka norweska wersja KitKata bym powiedziała. Batonik Trojka, tak szczerze nie wiem, z czym on jest. Może tutaj napiszę na dole. Batonik Smash o smaku słonego karmelu. Te batoniki, one są cudowne, polecam Wam bardzo serdecznie. Pamiętnik Polki Nowojorki, podpisuję się. I jeszcze dwa batoniki z masłem orzechowym. I tu chyba mamy tofi i też jakieś orzeszki. Jak mówiłam, przyleciałam do Norwegii do siostry na Sylwestra, ale też dostałam prezent świąteczny od rodzinki. Taki o kubeczek ze Stanleya. Bardzo fajny, poręczny, bardzo fajny kolorek, taki pudrowy róż. I tu jest napisane, że przez 11 godzin trzyma zimno, 2 dni lód i 7 godzin ciepło, więc bardzo fajny. Kawka, herbatka, ciepła woda. Idealnie się nada do samochodu. I też dostałam taką mgiełkę o zapachu pistacji i słonego karmelu. Zobaczmy, jak to pachnie. Już to wąchałam, ale jeszcze raz na wizji. A, jak pięknie, jak pięknie, powąchajcie sami. Moja siostra piecze ciasta, robi pyszne słodkości, ale również tworzy takie fajne ciasteczka z piernika. Na święta zrobiła takiego świętego Mikołaja i panią Mikołajową. I biorę kilka takich sztuk do Ameryki i rozdam rodzince. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia za tydzień w kolejnym tygodniowym vlogu. Ha det bra to po norwesku. Bye bye.